Witam Państwa bardzo serdecznie, Daniel Zygmunt, M W G Carpatia. Chcieliśmy Państwu dzisiaj pokazać parę gołąbków, które ukończyły sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Żebyście mogli się przyjrzeć, bo jak wiecie, jutro i pojutrze schodzą pierwsze aukcje, a kolejne części się kończą za tydzień, w kolejny weekend, tam piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, jakoś tak. No i co, złapiemy parę sztuk też do klatki, żebyście zobaczyli. Tutaj zobaczycie zaraz na wolierze, jak się prezentują, no i później w gołębniku je tam zagonię do jednego czy dwóch przedziałów. Wiadomo, żeby pokazać je wszystkie, każdego indywidualnie, no to zaszłoby nam tutaj naprawdę sporo czasu. Dlatego będę chciał to zrobić hurtowo, że tak powiem, zobaczycie po prostu, jak te ptaki się prezentują. Ale to są naprawdę genialne gołąbki, wytrwały trudy całego sezonu, treningi, dziewięć lotów treningowych, do tego siedem lotów konkursowych, plus niektóre gołębie zaliczyły ekstra finał, więc to są to naprawdę godne polecenia ptaki, wybitne gołębie. Nie ma też co się sugerować pozycjami, że któryś tam zawalił, że tak powiem, jeden konkurs. No bo zdarza się po prostu gorszy dzień, tak? Każdy ma gorszy dzień, może go głowa boleć, tak samo jak i, jak i każdego z nas. Nie ma też się co sugerować, czy tam przy, przylot z finału, bo to, ja tam tylko załóżmy, ktoś tam kupuje pierwsze gołębie z trójki. Ale siadło siedem pierwszych, więc ten siódmy to jest tak samo jak i pierwszy, prawda? Nawet, nawet osiem można powiedzieć, bo ten ósmy, on co prawda jest tam odbity dużo później, ale on, jak to się mówi, zastygł po prostu po takiej długiej trasie, więc, więc nie wszedł od razu. No i tak samo z ekstrafinału siadło tam dwadzieścia dziewięć bodajże naraz, więc naprawdę są to, są to ptaki wybitne i nie musi mieć koniecznie pierwszej pozycji, żeby być najlepszym, prawda? Troszkę, troszkę się tutaj przepłoszyły, ale no teraz zobaczycie, jak tutaj się prezentują na wolierze, jakie są piękne, yy, witalne. No i zaraz przejdziemy do gołębnika. Tutaj możecie zobaczyć Państwo te gołąbki na wolierze. No co prawda one tutaj tak troszkę się przeganiają jeden drugiego, gdzieś tam spłoszy, więc nie ma się jak tak dokładnie przyjrzeć, ale za momencik je y, zagonimy do gołębnika i postaram się dość długo popokazywać każdego, znaczy każdego, większość ptaków, plus może, można sobie zawsze zatrzymać filmik, obejrzeć. Zresztą zdjęcia naprawdę są bardzo, bardzo realne, można powiedzieć. Mimo że jest tam gdzieś usunięte to tło i tak dalej, to, to te ptaki naprawdę wyglądają tak jak, tak jak wyglądają. Widać, że jest w nich zdrowie, witalność, tutaj nie ma żadnych jakichś kiepskich ptaków, że on tam ledwo żyje, że tak powiem, czy tam jest nie w pełni zdrowy.
No już naprawdę są witalne, chcą się parować, już czują, że jest na koniec sezonu, mają wolne i się bawią. Także za momencik przechodzimy do środka. Witam ponownie. Tak jak mówiłem, złapałem parę gołąbków. Udało nam się wyłapać te trzy pierwsze z, z finału, trzy pierwsze z ekstrafinału, trzy asy ogólnej, trzy asy dalekiego dystansu, no i plus kilka takich losowych, że tak powiem, ptaków, więc sobie będziecie Państwo mogli obejrzeć. Tutaj mamy na pierwszy rzut dwieście osiemdziesiąt dziewięć oddział czterdzieści cztery dwadzieścia cztery, taki samczyk niebieski pstry. Tutaj akurat ostatnia loteczka mu została do, wyrzuce-, do wyrzucenia. Tutaj ma tą ostatnią właśnie też białą do wyrzucenia. Widzicie Państwo, gołąbek jest naprawdę piękny, zadbany, zdrowiutki, jak całe stado. Kolejny, który nam wpadł tutaj w ręce, to jest P L zero pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Jest to piąty as. Oczywiście Państwo musicie sami sobie to wszystko sprawdzać, na pewno nikogo nie wprowadzam w błąd, bo nie mam nigdzie tego zapisane, mówię z głowy, także, także to, co mi utkwiło w pamięci, no to po prostu to, to mówię. Tutaj o tych ptakach. Także musicie zweryfikować, ale tak to jest na pewno. Na pewno jest to piąty as kolegi Maćka Budzika, o ile dobrze pamiętam. Tutaj kolejnego w rękach mamy oddział pięćset pięć czterdzieści pięć szesnaście, taki nakrapiany pstry. Jest to z kolei zwycięzca ekstrafinału kolegi Adama Kopacza. Możecie zobaczyć, jest to naprawdę jest pięknie zbudowany ptak. Szerokie plecy, mocne. Widełki tutaj też wąziutko, troszkę głębszy, ale naprawdę jest okaz. Kolejny gołąbek P L zero czterdzieści osiem dwanaście osiemdziesiąt sześć. Jest to gołąbek oryginalny od kolegi Janusza Saflika, samica, która była druga z finału. Z tego co dobrze pamiętam rodowodowo, to tam z obydwu stron są gołębie oryginalne od kolegi Tadeusza Gierczaka. Zobaczcie, ta samica jest naprawdę kapitalna, to jest jedna z najpiękniejszych tutaj gołębi, najładniej zbudowanych ptaków w tym gołębniku. Naprawdę jest, pięknie się świeci, jest już prawie całkiem spierzona, króciutka, troszeczkę taka, no dosyć, dosyć głęboka, powiem szczerze, ale taka mała, króciutka, nabita, piękna. Piękna, to jest takie, takie ptaki właśnie lubię jak ta.
Tutaj z kolei mamy gołąbka G B osiem trzy jeden cztery pięć. Jest to samiczka taka mazana, mazana białolotka. Możecie Państwo zobaczyć. Piękne tutaj zastrzałeczki wokół oczu. Jest to trzeci as, siedem na siedem konkursów. Malutka, taka super do rączki, również pięknie zbudowana, jak i ta poprzednia. Ptaki klasa. Kolejny gołąbek. O, Szwajcar C H siedemnaście osiemset dziewięćdziesiąt. E, jest to kolegi Tomasza Kurysia. Gołąbek był trzeci z półfinału. Samiczka najprawdopodobniej nakrapiana, widzicie Państwo też piękna budowa. Też taka krótsza, o, między krótkim a średnim, średnią długości mostka. Można się przyjrzeć. Kolejny gołąbek P L zero dwieście dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści sześć. Jest to samiczka kolegi Grzegorza Szczoczarza. Yy, samiczka ta była trzecia z ekstrafinału. Super gołąbek. Jeszcze i dwie loteczki do końca zostały. Naprawdę jest, jest przepiękna. Tam kolega do niektórych, kolega Szczoczarz do niektórych ptaków e, tam właśnie mówił, że można zrobić D N A. Nie, nie pamiętam jak z nią jest dokładnie, to już musicie doczytać na aukcji. Mówił, że nie ma problemu, rodzice są w bazie, więc tylko, tylko po prostu tego młodego, którego zakupicie, będziecie sobie e, musieli zbadać, że tak powiem, i opłacić. Ale nie, nie pamiętam, czy ta też akurat była z boksów, czy, czy nie. To już, tak jak mówię, na aukcji doczytać, a ewentualnie dzwonić do kolegi Szczoczarza. Kolejny gołąbek to jest P L trzysta trzynaście trzysta osiemdziesiąt. Taki nakrapiany gołąbek, ten był właśnie drugi z ekstrafinału i został też drugim asem dalekiego dystansu. Jest to oryginał od kolegi, e, Leszka Koniecznego. No tu się tutaj te piórka tak zdeformowały w tej klateczce. Tutaj właśnie złapaliśmy parę tych sztuk. On już, widzicie, dociąga ostatnią lotkę. Jest to samczyk stuprocentowy, taki większy troszeczkę, właśnie dłuższy, ale również ładnie, mocno związany. Nie jest jakiś taki luźny, miękkie plecy i tak dalej, tylko jest naprawdę fajny gołąbek. Kolejna sztuka P L zero czterdzieści trzy dwieście trzy. To jest bodajże kolegi Muchtaka, Arka. Też możecie tam sobie Państwo dokładnie wszystko przeglądnąć, jak ten ptaszek leciał.
Tutaj z kolei mamy P L zero trzysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt osiemdziesiąt dwa, oryginał Wierzbicki, czwarty z finału. Tak, tak jak wspominałem wcześniej, siadło te siedem, no zasadniczo osiem pierwszych, więc mógł równie dobrze wejść i pierwszy, ale mógł też wejść i ósmy. Niestety wszedł jako czwarty, można powiedzieć, no najgorsze miejsce, tak, no bo zaraz za podium, ale i tak naprawdę kapitalne osiągnięcie, tym bardziej, że widzicie, również pięknie zbudowany. Tym bardziej, że kolega Wierzbicki miał również siódmego z finału, i później ten sam gołąb był czternasty z ekstra finału i został pierwszym asem dalekiego dystansu. Tutaj też jest, może akurat zaraz nam wpadnie w ręce. Dokładnie, P R zero trzysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt osiemdziesiąt, czyli jest to gołąbek, który był y, siódmy z finału, ale mógł być pierwszy, był czternasty z ekstra finału, ale również mógł być pierwszy, bo siadło dwadzieścia dziewięć. Pięknie, pięknie zbudowany ptak. Mocne plecki również, tutaj widoeczki pięknie związane, twardo, mocno, nie jakieś takie lelawe, jak to się mówi. Także tak wygląda pierwszy as dalekiego dystansu, super ptak. Kolejny, który, którego mamy w ręce, to jest P L zero pięćset pięćdziesiąt trzynaście, to jest drugi as ogólny. Miał gołąbek siedem na siedem konkursów z drużyny Bartłomiej Loewe. Kolega u nas miał również, e, pierwszą drużynę, także, także ten gołąbek się też głównie przyczynił do tego sukcesu, ale to sobie można wszystko sprawdzić zawsze. Wszystko na pewno jest tam opisane doskonale. Także widzicie, też jest ptak taki dłuższy troszkę, ale drugi as siedem na siedem konkursów, także super wynik. Kolejny gołąbek, który wpadł nam w ręce, to jest zero czterysta czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć pięćdziesiąt sześć, czyli co? Zwycięzca, pierwszy raz. Najlepszy z nich. Naprawdę jest super, leży w rączce. Również jest, jest podobnej budowy jak i tamten, y, poprzedni właśnie, taki troszeczkę dłuższy. Tutaj ma piękne dwie białe loteczki. Dociąga ostatnią lotkę, także naprawdę piękny gołąbek. To są, to jest z kolei gołąbek z drużyny Bracia Waga. Także super, super ptaszek.
Co tutaj mamy kolejnego? Już patrzymy. Kolejny to jest P L zero dwieście dziewięćdziesiąt pięć trzysta trzydzieści trzy. Będzie to dziewięćdziesiąt dziewięć procent samiczka. Jest taka wielka, można powiedzieć, bo jak na samicę to jest i taka dłuższa, i głęboka. Piękna, ale to jest właśnie e, kolegi Lady. Rozmawiałem z nim, mówię, że nie, nie, nie jestem pewien, gdzie będzie samiczka, ale mówi sto procent samica, bo jej siostry właśnie też są takie większe, duże i robią u niego główną robotę, bo zdobywają po ponad dziesięć konkursów co sezon, także naprawdę jest to kapitalny ptak. No i ten gołąb się zameldował dziesiąty z finału, także naprawdę super osiągnięcie. Możecie zobaczyć. Do tego tutaj naprawdę jest, jest tych piersi sporo. Co tutaj mamy dalej? P L zero siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dwa. Taka niebieska samiczka. Trzecia z finału. Oryginał Adam Czebieniak. Także naprawdę też bardzo fajnie się gołąbek postarał, spisał. Możecie zobaczyć, również pięknie upierzona, świeci się, błyszczy. Zresztą wszystkie ptaki zaraz zobaczycie. Wiadomo, no tam całkiem aż do jednego się nie błyszczą, bo jeszcze niektóre się pierzą, niektóre te co dolatywały, to wiadomo, jeszcze dochodzą do siebie, że tak powiem. Ale samiczka jest przepiękna. Kolejny ptaszek P L zero czterysta pięćdziesiąt dwa dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć, oryginał Ośko. Jak dobrze pamiętam, to tam coś z jego, jego tej walterki, takiej najlepszej samicy rozpłodowej jest ten ptak, troszkę tu się ogon w klateczce poszczępił, ale jak, jak też mnie pamięć nie zawodzi, to właśnie i ona, i jej brat z gniazda, obydwoje tutaj zdobyły sześć konkursów na siedem wkładań, także naprawdę super ptaki. Każdy się tam gdzieś może pomylić, wiadomo, tak jak mówiłem, gorszy dzień i tak dalej. Jest to gołąbek taki krótszy, nabity, również te widełki są tutaj ciaśniutkie. Także naprawdę super okaz. Tutaj mamy coś takiego bardziej dla oka, ale mimo wszystko no gołąbek obleciał, tak? Eee, P L zero dwieście trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć zero pięć. Taki ładny kolorek, nietypowy, można powiedzieć, taka kawa z mlekiem. Również tutaj jest ładnie zbudowany, niczym nie odbiega od tych, które siadaje na pierwszym miejscu, no ale... Ale wiadomo, nie każdy, nie każdy będzie zwycięzcą, prawda? Tylko jeden go może zwyciężyć finał, a nie, nie wszystkie. Ale jak ktoś, ktoś lubi coś takiego fajnego dla oka, to, to jak najbardziej można takiego nabyć. Piękny kolor.
Tutaj mamy gołąbka P L zero osiemnaście trzysta pięćdziesiąt dziewięć, nakrapiany, też na dziewięćdziesiąt dziewięć procent samiczka, również taka większa, głębsza. Możecie zobaczyć, jak pięknie trzyma ogon w pióro. Naprawdę ma mocne plecy, mocne tutaj widełki związane. Ostatnią lotkę dociąga. Gołąbek ten jest z drużyny, ale urwał, e, kolegi Pawła Włosińskiego. Był ósmy, ósmy z finału, właśnie ten nieszczęśnik, którego tak zmroziło na dachu i nie chciał wejść, ale, ale ostatecznie się skusił jako ósmy, nie wyprzedziły go te pozostałe na szczęście, w sensie te, co po nim przyleciały. No i z ekstrafinału, yy, kurczę, też był wysoko, już teraz nie pamiętam pozycji, ale, ale był wysoko, naprawdę gołąbek wart uwagi, a kolega, bo tam też z nim rozmawiałem, jak dobrze pamiętam, to on wyhodował go z asów, że tak powiem, czyli gdzieś tam zakupił jakiegoś dwudziestego asa, odkupił go, sparował i tak dalej, i tak dalej, i tak taką metodą doszedł do, do super gołąbków. No i tutaj chyba najważniejszy ptak, na którego wszyscy czekają. P L zero trzysta pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery. Oryginał Piotr Rutkowski. Prawdopodobnie mistrz Polski w kategorii gołębi młodych. Możecie zobaczyć. Piękna biała loteczka, wstawka. Już zresztą widzieliście Państwo te ptaki przy okazji filmu właśnie z finału, ale teraz bardziej się wyrobiły. No naprawdę, gołąbek jest klasa. Również pięknie się świeci, taka zastrzałeczka koło oka, biała lotka. To jest coś, coś pięknego, tak? Coś, co każdy hodowca chyba lubi. Super gołąbek, także jeszcze raz gratulujemy zwycięzcy. No i zachęcamy do licytacji. Kolejna sztuka P L dwieście dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery numer. Również oryginał kolega Szczoczarz. Kasamiczka niebieska pstra. Tak jak mówiłem, musicie tam Państwo doczytać odnośnie tego D N A. Kolejny taki lekko pstry. P L trzysta trzynaście trzysta czterdzieści siedem. Lub również oryginał kolega Leszek Konieczny. Coś takiego pstrego również fajnego dla oka. A i dobrego, prawda? No bo tak jak mówiłem już przy wcześniej, no ptaki te zrobiły cały sezon. Ciężki sezon, poradziły sobie, więc jest tutaj co, co podziwiać.
Kolejny ptak P L zero czterysta dziewięćdziesiąt dwa trzynaście sześćset osiemdziesiąt sześć. Jest to gołąbek z drużyny Lew Brat. Gołąbek był szósty z finału. Samczyk to jest taki właśnie też troszeczkę, troszeczkę dłuższy, taki chudszy, taki typowy lotnik, bym powiedział właśnie. Jak to się mówi, ale, ale no jak widać nie zawsze, nie zawsze gołąb czy tam pięknie zbudowany, czy, czy właśnie gorzej zbudowany, nie zawsze będzie zwycięzcą. To już jest parę czynników, które się na to składają, ale, ale ten gołąbek jest naprawdę ładny, jest na czym zawiesić oko. Kolejna sztuka P L zero dwieście dziewięćdziesiąt trzydzieści sześć zero osiem. Gołęb, gołąbek kolegi Piotr Kmiecik. Eee, on bodajże, tak, na sto procent siadł w czwarty z ekstrafinału i z finału również był wysoko, nie wiem czy nie na czternastej pozycji. To już też Państwo sobie tam dokładnie doczytacie na aukcji. Samczyk najprawdopodobniej. Również fajnie zbudowany. No szczerze mówiąc nie jest, nie jest tutaj aż tak mocny w plecach jak te pozostałe, przy których tak mówiłem, ale, ale również jest naprawdę ładnie zwią-, związany. Tutaj widełeczki. Także jest, jest wart uwagi. P L zero czterysta dziewięćdziesiąt osiem dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia sześć. Jest taki niebieski samczyk. Gołąbek ten został czwartym asem dalekiego dystansu. Kolegi Zbigniew Kowalczyk, drużyna Petek. Naprawdę super gołąbek. Widzicie, taka dosyć duża główka, ale wiadomo, samce tak zazwyczaj mają, a to jest samczyk. Zobaczcie, również pięknie zbudowany, tutaj mocne plecki, ogon w piórko. I z całego gołębnika, trzeci sezon jak prowadzę tutaj gołębnik i w tym sezonie też możecie sobie Państwo zobaczyć, jakie on ma nietypowe oko. No tutaj tego na filmie nie będzie widać, ale tam na zdjęciu widać, jak on jest tak jakby, yy, ta źrenica jest tak jakby rozlana, ale no to zobaczcie sobie, ocencie sami, ale gołąbek naprawdę super i wart uwagi. Tutaj mamy P L zero sto sześćdziesiąt trzy czterdzieści osiem trzydzieści dwa, taka nakrapiana samiczka, oryginał Tadeusz Gierczak. Samiczka ta była szósta z półfinału. Zobaczcie również, jak jest ładnie zbudowana, ona od razu tutaj mocno trzyma plecki. Może ogon już nie jest w jedno piórko, tak w półtorej, dwa, ale naprawdę super. Dwie loteczki do końca.
I co my tutaj mamy? Na koniec mamy P L zero czterysta sześćdziesiąt osiem dziewiętnaście siedemdziesiąt dziewięć, taka nakrapiana pstra samiczka. Jak dobrze pamiętam, Wakuła Team. Piękny gołąbek, również świeci się ładnie. Coś pięknego. Także dziękuję Państwu, za chwilkę pokażemy resztę gołąbków, tak jak sobie chodzą po prostu po gołębniku. Jesteśmy ponownie, tak jak mówiłem, tu będziemy teraz tak pokazywać wszystkie razem. No wiadomo, to już będzie ciężko troszkę pokazać gołąbki. Robią ruch, troszkę się awanturują, wiadomo jak to jest. Ale którego, któremu byście się Państwo nie przyjrzeli, to zobaczycie w nim naprawdę potencjał, a, a potencjał jest przede wszystkim w tym, że te ptaki ukończyły sezon, tak jak tutaj się tak troszkę wepchały do tego jednego przedziału bardziej. Nie wiem, czy będzie to łatwe, żebyście sobie tak Państwo cokolwiek wypatrzyli, ale, ale zawsze coś na pewno. Tutaj mamy też takiego białego. Tu jest właśnie taki, taki połowy ten jasny. Widzicie, o, ten gołąbek niedawno wrócił, także pierzy się na maksa. Widać, że odżył, zdrowieje. To widać po ptakach też, jakie one są witalne. Nic im nie brakuje. Na pewno tutaj nie ma ubytku na zdrowiu. Najważniejsza taka też jeszcze kolejna sprawa odnośnie transportu. Yy, można osobiście też przyjechać, odebrać sobie, nie ma z tym najmniejszego problemu. Yy, a my będziemy też osobiście rozwozić te ptaki gdzieś tak po dwudziestego listopada będziemy dostarczać. Wiadomo, nie wszystko naraz, nie, nie będziemy w stanie wszędzie dojechać w jednym momencie. Będziemy systematycznie po tym dwudziestym rozwozić te ptaki, dostarczać, także myślę, że tak od dwudziestego do końca listopada powinny być już te ptaki u Państwa. Możecie zarówno za gołąbki zapłacić przelewem, jak i na miejscu przy odbiorze, nie będzie z tym problemu. Kwestia po prostu dogadania się.
Myślę, że tutaj dla każdego znajdzie się coś fajnego, każdy by sobie coś, coś ciekawego tutaj wybrał. Jakiegoś gołąbka, który by mu się spodobał i wpadł w oko. Także co? Jeszcze raz gratulujemy wszystkim zwycięzcom. Zapraszamy zarówno do licytacji, jak i do edycji dwa tysiące dwudziestego szóstego. Mamy już zapisane ponad czterysta sztuk. Także bardzo Państwu dziękujemy za to zaufanie, którym obdarzyliście nas już przez te trzy sezony i, i chcecie nam zaufać po raz kolejny w nowym sezonie. Oby było jak nas jak najwięcej, wtedy wiadomo, fajniejsza zabawa, fajniejsza rywalizacja, większe nagrody. Mamy sto pięćdziesiąt pierwszych gołąbków nagradzanych z finału. Ten sto pięćdziesiąty gołąbek zgarnia jeszcze trzysta złotych, więc nie jest to mała kwota, a, a można, że tak powiem, odrobić chociaż część, tak? E, jeśli komuś się nie powodziło na wcześniejszych lotach. Także naprawdę będzie super zabawa, rywalizacja, uczciwa przede wszystkim i będziemy się starać, żeby te ptaki przychodziły właśnie jak najliczniej. Te po prostu procentowo zostawało jak najwięcej, bo dla mnie to jest najważniejsze, a nie żeby była tak zwana rzeź, jak to inni. Inni lubią, żeby tam zostało dwadzieścia czy trzydzieści z paru set. Także będziemy się starać, żeby to wychodziło jak najlepiej. Zapraszamy do licytacji jeszcze raz i do zobaczenia w przyszłym sezonie. Pozdrawiam, dobre loty.